PhysioGo to nowoczesna rodzina ekskluzywnych aparatów dedykowanych zarówno do fizykoterapii stacjonarnej, jak i środowiskowej. Są wygodne i funkcjonalne. Posiadają 7-calowy ekran dotykowy, 3 niezależne kanały zabiegowe oraz encyklopedię. Wbudowany akumulator umożliwia pracę do 8 godzin. Encyklopedia zawiera łącznie aż 382 jednostki chorobowe przydzielone do każdej z możliwych terapii lub dziedziny medycyny. Aparaty pozwalają na wykonanie szerokiej gamy zabiegów z dziedziny elektroterapii, sonoterapii, terapii skojarzonej, laseroterapii i magnetoterapii. PhysioGo generuje wszystkie powszechnie używane w elektroterapii prądy. Ponadto TENS do terapii mięśni spastycznych oraz mikroprądy. Aparaty wyposażone są w półautomatyczny system wyznaczania krzywej IT. Do zabiegów sonoterapii możemy wykorzystać głowice o różnej wielkości pola zabiegowego, jak i o różnej częstotliwości. Dzięki połączeniu elektroterapii z ultradźwiękami PhysioGo pozwala na wykonanie terapii skojarzonej.
Płaskie aplikatory generują pole magnetyczne niskiej częstotliwości. Firma ASTAR w swojej ofercie posiada całą gamę akcesoriów i sond wykorzystywanych w laseroterapii. Są nimi m.in. światłowody do sond punktowych, sondy prysznicowe i skanujące. W rodzinie aparatów znajduje się 7 sterowników, różniących się od siebie ilością dostępnych terapii oraz baterią. 6 najważniejszych cech urządzenia. 5 terapii, 3 niezależne kanały zabiegowe, encyklopedia zabiegów, prosty interfejs, mobilność, podział programów według dziedzin medycyny.